Witam panów bardzo serdecznie, aktorów spektaklu Mąż mojej żony, dzięki którym rozbawiliście panowie całą publiczność. Jak wam się grało na deskach Kazimierza Górniczego?
No, jesteśmy pierwszy raz tutaj, wiemy, że to inauguracja sceny w ogóle w tym miejscu i bardzo się cieszymy z odbioru, z reakcji i z takiej ilości widzów, którzy zaryzykowali i przyszli zobaczyć nasz spektakl.
Tak, bardzo się cieszę, tym bardziej, że ja jestem sosnowiczaninem od 20 paru lat, a kolega był po sąsiedzku dyrektorem teatru w Będzinie, więc...
To i mieszkam za miedzą, bo przecież w Jaworznie.
No tak.
Tu mamy taką koalicję zagłębiowską.
Tak, tak się okazuje, że tak rzadko gramy na ojczystej ziemi, że to po prostu był dzisiaj niespodzianka, to bardzo miła taka dla nas, że mogliśmy grać u siebie w naszym regionie, <laughs> w moim mieście.
Bardzo się cieszymy z tego spotkania z widzami. Wierzymy, że tutaj nie raz jeszcze zagramy i że nie jeden z naszych spektakli zagramy. No i to, co było najistotniejsze, to to, że bawiliśmy się wspólnie. Nie tylko widzowie, ale my również bardzo dobrze się bawiliśmy.
Znaczy mnie zastanawia jedno, tak naprawdę to jest tragedia tych dwóch facetów. Tragedia, bo oni przeżywają tragedię. W takim wieku okazuje się, że mają wspólną żonę, która prowadzi podwójne życie, a ludzie się z tego śmieją, chyba to jakiś sadyzm jest w ogóle jakiś. <laughs>
To mnie się od razu to skojarzyło z Dziką Kaczką Ibsena. Tam jest dokładnie to samo, że nagła prawda doprowadza do tragedii i kończy się tym, że należy zostawić ten stan i nic go nie zmienić, wtedy wszyscy są szczęśliwi. A jak panowie oceniacie tę nową inicjatywę w przystanku Otwartej Kultury, a mianowicie integrację widzów ze sztuką, taką, którą chcemy wprowadzić już na stałe?
Sama pani widziała, że jest to bardzo potrzebne, że to, że ludzie tak odpowiedzieli, że przyszli w takiej ilości, zapełnili salę, nawet widzę, że są dostawki, więc to świadczy, że to trafiona inicjatywa.
Ludziom się to najwyraźniej podoba i tego chcą, więc ja absolutnie uważam, że to jest znakomity pomysł, także fajnie.
Oczywiście trzeba też uważać, bo są różne spektakle i życzę, żeby to były same bardzo dobre spektakle, mniej więcej podobne takie jak nasz.
No mieliście szczęście, że trafiliście na dobry spektakl.
No mieliśmy bardzo wiele szczęścia. Liczymy, że tych spektakli będzie właśnie w tym tomie jak najwięcej, że to będą same takie spektakle, które będą zapełniały całą naszą widownię. Liczymy też na panów z innymi spektaklami.
I patrz, przechodzimy do historii, że od nas się zaczęło.
Tak.
No proszę.
Tak, tak, od was się zaczyna.
<laughs>
Tworzycie historię teatru w Kazimierzu Górniczym.
Tak.
Super.
Dzięki serdeczne za to ciepłe przyjęcie, za fantastyczną atmosferę w ogóle. To było super. Dzięki. Do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia. Kultura to nie jest dom, to nie jest budynek, to są ludzie i to są właśnie tacy ludzie.
Panie dyrektor, robimy casting na Helenę.